Co ma brać Lil Masti? Ona już nie, ona na każde pytanie zna odpowiedzi i nie musi chować, nie muszę dłużej chować tego. Cześć. Będę używał tej formy za każdym razem, kiedy nie będzie mi się chciało montować. I to jest poważne analizowanie niepoważnych piosenek. Dlatego zacznijmy od najbardziej zmieniającego kulturę dzieła polskiej literatury Feniks, Lil Masti. Zacznijmy od interpretacji samego tytułu. Feniks. Symbol odrodzenia występujący w kulturze już od wieków. Od zawsze oznaczał nowe życie, odrodzenie się z popiołów. Lil Masti wykorzystała ten motyw dobrze, wiedziała, co robi. Warto zauważyć, jak zaczyna się tekst. Na końcu. Wiecie, do czego to jest nawiązanie. Lil Masti w bardzo tajny sposób odwołuje się do dzieła, jakim jest Biblia. Jak sami wiecie, a przynajmniej ja wiem, Biblia rozpoczyna się słowami na początku. To nie jest to samo, co na końcu. Na końcu Lil Masti zamyka, robi klamrę kompozycyjną, zamykając początek, jakim było tamto dzieło Księga Rodzaju, a na końcu, którym jest jej dzieło Feniks, przedstawiające całe dzieło życie od początku do końca. Motyw prochu. Koniec życia na końcu, ale również odwołanie się do początku. Zwieje wiatr, porwie prąd. Czy wiecie, do czego to jest odwołanie? Czekaj, zmienię. To jest odwołanie do apokalipsy. Lil Masti przedstawia swoją wizję apokalipsy. Feniks, zapowiedź nadchodzącego końca. Ale również motyw odrodzenia. Jak to może się ze sobą łączyć? Zmieńmy kolor. Czas odejść stąd, schować się w ciemny kąt. Motyw alienacji bohatera, występujący już w... Zmienię kolorek. Występujący w romantyzmie motyw odrodzenia. Prochem jesteś, w proch obrócisz się. Czas niedokonany, przyszły. Ale również, jak można zauważyć, sprzeczność. Jesteś prochem, ale również w proch się obrócisz. Jak to można? Kolejny proces. Zaznaczając Lil Masti w bardzo prosty sposób przekazuje nam, że chociaż nasze życie mogło się poprzednie skończyć, jeszcze raz możemy dokonać tego samego dzieła. Nic nie trwa wiecznie, powiedziała Lil Masti. To jest bardzo motyw występujący w kulturze, nie muszę go analizować. Płoniemy szybciej z każdym dniem. Wszędzie płomienie. Motyw apokalipsy, ja już to wiedziałem. Lil Masti.
Apokalipsa. Wrócimy jeszcze do tego motywu. Ogień. Ogień, motyw ognia. Ogień mnie pochłonie, ale się nie boję. Lil Masti. Tak jak już mówiłem, romantyczny motyw alienacji bohatera literackiego, który sam dokonuje czynów. Popatrz w moją stronę. Lil Masti zwraca naszą uwagę na siebie. Mówi, popatrz na mnie, popatrz w moją stronę. To jest dopiero to, co... Nie wiem. Bo jak Feniks z popiołu znowu wstaje, znowu wstaje. To jest powtórzenie. Również... Nie, to jeszcze nie tu. Gdzie ja to widziałem? Mniejsza. Bo jak Feniks z popiołu znowu wstanę. To jest odniesienie do tego, co działo się w roku 2019, kiedy Lil Masti postanowiła zakończyć swoją ikoniczną karierę jako i rozpocząć życie na nowo. Dziś umieram, umieram, powtórzenie zaznaczające ciągłość tego procesu. To się dzieje bez przerwy, ona ciągle tworzy siebie na nowo. Czy chcesz, czy nie. To jest bardzo, ale to bardzo motywujące. Nie zwraca uwagi na to, na opinię ludzi, na to, jak inni mogą zareagować na jej zmianę. Ona się tak czy owak zmienia, dopełnia cyklu Feniksa, który odradza się na nowo z popiołów. Tylko po to, żeby wstać. Żeby wstać. To jest bardzo motywujący motyw. Czy chcesz, czy nie. Powtórzenie. Powtórzenie tego samego. Jak widzicie, Lil Masti w bardzo poetycki sposób. Uwaga, bo w tym momencie możecie nie być gotowi na to, co zobaczycie. To jest bardzo ważny motyw, warto go zaznaczyć. Widzę swą twarz. Swą twarz. Oczywiście powtórzenie to mamy, ale Lil Masti widzi swoją twarz. Wcześniej zwracała nam uwagę. Popatrz w moją stronę. My widzimy twarz Lil Masti. Ona widzi swoją twarz, widzi cały proces. Nie przejmuje się tym całym. Ona nie poznaje jej, bo wcale nie chce poznać swojej twarzy. Widzę swoją całkiem sama od nowa stworzyłam siebie. Od nowa ten dystans pomiędzy światem realnym a metafizyczną potrzebą podążania za wewnętrznym głosem przeznaczenia, które sami tworzymy. Lil Masti. To jest dzieło literackie Lil Masti jako ikona polskiej literatury. Ta liryczność. Czy wy zwracacie uwagę na tą liryczność? Od nowa stworzyła siebie. Widzi. Och, to jest głębokie. To jest bardzo głębokie. Na początku, na końcu, następnie podmiot liryczny zwraca nam pytanie, czy to jest lęk, czy to jest strach. Wartości tutaj niby przeciwstawne, a tutaj łączące się ze sobą, różnymi stopniami nacechowania. Tutaj mamy anafory. Czy, zadaje nam pytanie. To jest do własnej retrospekcji. Gdzie mam iść? Z kim mam... Co mam brać? Co ma brać Lil Masti? Ona już nie, ona na każde pytanie zna odpowiedzi i nie musi chować. Nie muszę dłużej chować. <laughs> Przepraszam, to jest bardzo poważny moment. Nie musi <laughs> tego, co w niej siedzi. Przemiana bohatera literackiego, nawiązanie do Roman... Gdzie to było? Nawiązanie do alienacji. Gdzie to było? Ciemny kąt, alienacja. Właśnie. Tutaj mamy powtórzenie, to można traktować jako zwrotkę kolejną, tak jak o szyby też dzwoni, też dzwoni jesienny. Zapomniałem, jaki był tekst, ale oczywiście Lil Masti odwołuje się do tego wiersza. Jak można zauważyć, bardzo wykształcony. Wiersz zakończy się tym, co wcześniej już było, bo jak Feniks z popiołu znowu wstanę. Widzicie tą liryczność. Ten liryzm literacki, ta klauzura kompozycyjna, zamknięcie całe. Hiperbola, motyw Feniksa, motyw Feniksa, Feniksa jako motyw odrodzenia. Lil Masti. <laughs> Czy wy tego nie widzicie? Podsumowując, utwór Feniks powstały w 2019 roku jako powrót Lil Masti na scenę światową. Można uznać za dzieło kultury. Ogólnie, tak teraz nawiasem mówiąc, jeżeli na maturze będziecie mieli motyw odrodzenia się, motyw przemiany bohatera literackiego, to jak najbardziej możecie dać Feniksa jako kontekst, ponieważ jest to tekst kultury, bo jest to piosenka. Pozdrawiam.